Do szokującego zdarzenia doszło 22 kwietnia na boisku szkolnym przy ulicy Armii Krajowej w Jaworznie. 27-letni mężczyzna, okazując rażące lekceważenie porządku publicznego, brutalnie napadł na 32-letnią kobietę, zrywając z niej ubrania z emblematami krakowskiego klubu piłkarskiego. Kobieta została pozostawiona w samej bieliźnie. Rozbój miał miejsce na oczach dzieci bawiących się w pobliżu. Według relacji poszkodowanej, gdy siedziała na ławce z koleżanką, podszedł do niej agresywny mężczyzna z grupy znajdującej się nieopodal. Zażądał natychmiastowego oddania bluzy i czapki z symbolami klubu piłkarskiego. Gdy kobieta odmówiła, tłumacząc, że pod bluzą ma jedynie bieliznę, mężczyzna zaatakował ją, bił, kopał w głowę, opluł i zerwał odzież, po czym zaczął ją nagrywać telefonem. Świadkami ataku były dzieci grające w piłkę oraz inni pseudokibice towarzyszący sprawcy, którzy nie podjęli żadnej reakcji. Zdarzenie zostało szczegółowo zarejestrowane przez miejski monitoring. Policjanci szybko ustalili tożsamość sprawcy. Okazał się nim 27-letni Marcel K., znany funkcjonariuszom i wcześniej karany za przestępstwa przeciwko życiu i zdrowiu. Mężczyzna próbował ukryć się przed organami ścigania, jednak po powrocie do kraju 18 maja został zatrzymany. W jego mieszkaniu funkcjonariusze znaleźli niewielkie ilości marihuany. Podczas przesłuchania podejrzany przyznał się do winy. Z ustaleń wynika, że jest on pseudokibicem jednej ze śląskich drużyn piłkarskich. Usłyszał trzy zarzuty: rozboju, uszkodzenia ciała oraz posiadania narkotyków. Grozi mu kara do 15 lat pozbawienia wolności. Decyzją sądu w Jaworznie został tymczasowo aresztowany na 3 miesiące. 22-letni mężczyzna odpowie za spowodowanie katastrofy w ruchu drogowym, w której ucierpiało dwoje dzieci. Do tego prowadził pojazd pod wpływem metamfetaminy, złamał sądowy zakaz prowadzenia pojazdów i uciekł z miejsca wypadku. Został zatrzymany przez policjantów z Koronowa. Grozi mu do 10 lat więzienia. Do dramatycznego zdarzenia doszło 22 maja około godziny 13:50 na ulicy Tucholskiej w Mąkowarsku. Jak wynika ze zgłoszenia, kierowca osobowego Fiata Stilo, poruszając się z nadmierną prędkością, stracił panowanie nad pojazdem na łuku drogi. Wjechał na chodnik, uderzył w ogrodzenie, znak drogowy, a następnie potrącił dwoje dzieci idących w 18-osobowej grupie szkolnej pod opieką nauczyciela. Sprawca nie zatrzymał się i nie udzielił pomocy, odjechał z miejsca zdarzenia. Na miejsce wezwano służby ratunkowe. Po udzieleniu pomocy na miejscu, dwoje dzieci zostało przewiezionych do szpitala. Policjanci natychmiast rozpoczęli intensywne poszukiwania sprawcy. Już niespełna godzinę później 22-latek z powiatu chojnickiego został zatrzymany w pobliżu miejsca zamieszkania. Badanie narkotesterem wykazało obecność metamfetaminy w jego organizmie. Została mu także pobrana krew do dalszych badań toksykologicznych.
Mężczyzna trafił do policyjnego aresztu. Policja za pośrednictwem prokuratora złożyła do sądu wniosek o jego tymczasowe aresztowanie. Policjanci z Wydziału do Walki z Przestępczością Narkotykową KWP w Lublinie we współpracy z czeską policją i prokuraturą zlikwidowali nielegalną plantację marihuany w Ołomuńcu, Czechy. Zatrzymano czterech mieszkańców Lublina w wieku od 40 do 53 lat. Wszyscy zostali tymczasowo aresztowani. Śledztwo dotyczyło wprowadzania znacznych ilości narkotyków na teren województwa lubelskiego. Trop zaprowadził funkcjonariuszy na Morawy. Dzięki współpracy z oficerem łącznikowym możliwa była szybka koordynacja działań z czeskimi służbami, w tym z Komendą Wojewódzką Policji w Ołomuńcu i siłami uderzeniowymi Policji Morawsko-Śląskiej. W trakcie nocnej akcji funkcjonariusze wkroczyli do murowanego budynku przy drodze. Na jego drugim piętrze odkryto dużą plantację konopi indyjskich. Rośliny w różnych fazach wzrostu uprawiano w specjalnych namiotach, przy użyciu profesjonalnego sprzętu, lamp, wentylatorów, czujników temperatury i wilgotności. Najwyższe z nich miały nawet 1,5 metra wysokości. Zatrzymani mężczyźni to mieszkańcy Lublina, wcześniej notowani przez polską policję. Przy uprawie wykorzystywali zaawansowane technologie, a wszystkie parametry były na bieżąco monitorowane. Na miejscu zabezpieczono także kartony ze ściętymi roślinami. Wszystkie ujawnione środki roślinne zostały zabezpieczone przez czeską policję celem oszacowania ich masy i wartości. W kolejnych dniach zatrzymani usłyszeli zarzuty dotyczące uprawy znacznych ilości narkotyków. Zgodnie z czeskim prawem grożą im surowe kary. W 2024 roku na terenie województwa lubelskiego policjanci zabezpieczyli ponad 800 kg narkotyków, zlikwidowali prawie 50 plantacji i zatrzymali na gorącym uczynku blisko 950 osób. Każde takie uderzenie to kolejne narkotyki, które nie trafią na ulice, do szkół ani klubów. Podczas niedzielnego Marszu za Polskę, zorganizowanego przez Karola Nawrockiego w Warszawie, doszło do incydentu z udziałem znanego w Poznaniu neonazisty. Mężczyzna ubrany w koszulkę z krzyżem celtyckim, symbolem wykorzystywanym przez formację SS podczas II wojny światowej i obecnie używanym przez grupy neonazistowskie, wdał się w szarpaninę. Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych zidentyfikował go jako lidera poznańskiej grupy neonazistowskiej. Straż Marszu zareagowała, usuwając go ze zgromadzenia. Policja potwierdziła, że mężczyzna został odizolowany, jednak zaznaczyła, że symbole na jego koszulce nie są w Polsce prawnie zakazane. Sebastian M., podejrzany o spowodowanie tragicznego wypadku na autostradzie A1, w którym zginęła trzyosobowa rodzina, został zatrzymany 23 maja 2025 roku na terenie Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Zatrzymania dokonano we współpracy z polską policją, a w najbliższym czasie mężczyzna ma zostać przetransportowany do Polski, gdzie odpowie przed prokuraturą za zarzuty dotyczące wypadku.
Do tragicznego zdarzenia doszło 16 września 2023 roku w okolicach Piotrkowa Trybunalskiego. Rozpędzone BMW, którym kierował Sebastian M., uderzyło w osobową Kiję, w której podróżowała trzyosobowa rodzina, małżeństwo i ich pięcioletni syn. W wyniku zderzenia auto stanęło w płomieniach, a cała rodzina poniosła śmierć na miejscu. Po wypadku Sebastian M. opuścił Polskę i udał się do Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Polska prokuratura wystąpiła o jego ekstradycję, jednak proces ten był skomplikowany i czasochłonny. W styczniu 2025 roku sąd apelacyjny w Dubaju uznał prawną dopuszczalność ekstradycji, ale obrona Sebastiana M. złożyła odwołanie od tej decyzji. Zatrzymanie Sebastiana M. zostało skomentowane przez premiera Donalda Tuska, który podkreślił determinację polskich służb w ściganiu osób ukrywających się przed wymiarem sprawiedliwości. Również minister spraw wewnętrznych i administracji Tomasz Siemoniak pochwalił działania policji, prokuratury i MSZ w tej sprawie. Obecnie trwają przygotowania do przetransportowania Sebastiana M. do Polski. Rzeczniczka Komendy Głównej Policji, inspektor Katarzyna Nowak, poinformowała, że konwój ma charakter pilny i wszystkie procedury są w toku. Po przylocie do kraju Sebastian M. zostanie oddany do dyspozycji prokuratury. To był 112 Raport Kryminalny. Subskrybuj, aby być na bieżąco.